Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale. Dziś przychodzę do Was z gameplayem, a raczej materiałami z gameplayu, jakie otrzymaliśmy od zespołu Unfrozen, abyśmy mogli z Wami podzielić się swoimi spostrzeżeniami. W tych materiałach dzisiaj skupimy się na frakcji Świątynia. Pokażę Wam, czym są prawa frakcji. Zobaczycie też parę rzeczy na polu bitwy, chociaż walk już dużo w internecie było pokazanych, ale na pewne kwestie też zwrócę uwagę, pokażę Wam działanie niektórych zaklęć. No i zobaczymy też, jak wygląda rozbudowa miasta, jak wygląda w ogóle interfejs rozbudowy miasta. Mam do, tutaj do tego kilka uwag, więc będzie po prostu to mój taki komentarz do tego, do tych materiałów, które po prostu zostały nam udostępnione. Przejedziemy sobie przez te materiały. No to co? Zaczynamy, moi drodzy. Ok, a więc zaczniemy sobie od wspomnianych na początku praw frakcji. Czym są i czym będą prawa frakcji w Heroes of Might and Magic Olden Era? No będą to bonusy związane z naszą konkretną frakcją, które będziemy e, otrzymywać, czy to na bohaterów, czy właśnie jeżeli chodzi o zasoby, e, o eksplorację i tak dalej, i tak dalej. Jest to coś, czego na pewno brakuje mi w Heroes of Might and Magic trzy, m, zwłaszcza jeżeli chodzi o P V P. Myślę, że to, jaki wybieramy zamek, powinno mieć większy wpływ na nasz gameplay, a w Heroes trzy P V P no ten wpływ nie jest aż taki duży w późniejszym etapie gry. Oczywiście korzystamy z różnych dobrodziejstw frakcji startowej, zależy też no, jaką frakcją gramy. Jeżeli gramy na przykład Towerem, no to korzystamy z tej bardzo dobrej gildii, no ale jeżeli gramy już Strongholdem, no to ten bonus z posiadania samej tej frakcji nie jest taki duży, no bo jedynie no co, sala Valhalli, która da nam plus jeden ataku, to, że możemy sprzedać jednostki, w zasadzie to tyle. Gdzieś tam w dungeonie to są bonusy frakcji bardzo dobre, bo możemy przyzwać jakieś jednostki za pomocą portalu. Mamy też Mana Vortex, w zamku mamy stajnię, więc są takie małe bonusy, które przez cały etap gry mają znaczenie, no ale jednak nie są to na tyle duże bonusy, abyśmy wokół tego budowali naszą rozgrywkę, aby opierała się wręcz nasza rozgrywka na tym, a myślę, że tutaj w Heroes of Might and Magic Olden Era prawa frakcji będą mocniej definiować to, jaką frakcją zaczniemy i jakby wokół tego będzie można trochę budować gameplay. Jak zdobywamy prawa frakcji? No tutaj w lewym górnym rogu macie taką wagę jakby, macie sześć, szósty poziom prawa frakcji. Tutaj możecie później w mieście po prostu progresować z tymi prawama, prawami frakcji i ulepszać sobie je. Jak widzicie, no tutaj nawet y, wzmacniamy za pomocą praw frakcji nasze jednostki, więc warto w to inwestować. Jeżeli gramy, e, gramy tak w tym przypadku świątynią, no to jak widzicie, tutaj będzie jakieś wzmocnienie dla gryfa. Mamy też wzmocnienie, jak tu, z tego co tu widzę, prawdopodobnie dla scoutingu, dla jakichś surowców. E, tak, tutaj macie bonus pięć tysięcy złota, dziesięć drewna i dziesięć kamieni. To taki jest chyba jednorazowy bonus, jak, jak weźmiemy te, te prawo frakcji konkretne. Także to jest e, takie fajne, bo na przykład w danym etapie rozgrywki, jeżeli potrzebowalibyśmy takiego szybkiego zastrzyku e, zasobów, no to możemy z tego sobie skorzystać i te punkty naszego prawa frakcji tutaj właśnie wykorzystać. E, punkty prawa frakcji zdobywamy e, poprzez walki na mapie, czyli jeżeli walczymy, tutaj nam się właśnie pokazuje takie X P e, i wtedy dochodzą nam te punkty do prawa frakcji i możemy sobie w zamku po prostu to ulepszać. Uważam, że to akurat jest bardzo fajne. Jaki jest tego minus? Tutaj widzicie, że ma, macie, dobra, tu już jest Gildia Magów, ale tutaj widzicie, że macie do dwudziestego poziomu i możecie to wybierać, tutaj są te punkty. Jaki jest tego minus moim zdaniem, że no będzie trochę wyższy próg wejścia oczywiście przez to do gry, bo będzie trzeba zapoznać się z tymi wszystkimi mechanikami, sprawami fra-, właśnie sprawami frakcji. Będzie trzeba je poznać, będzie trzeba poznać oczywiście wszystkie mechaniki jednostek, tego jest bardzo dużo, bohaterów, tych, tych synergii, tego wszystkiego. No to jest w pewnym sensie jakiś tam minus, no ale Heroesy zazwyczaj miały jakiś taki wyższy próg wejścia. No i tutaj myślałem, że w Olden Erze będzie nieco łatwiej, ale trochę tej wiedzy do przyswojenia będzie. Myślę, że jeżeli ktoś naturalnie trochę w to pogra, no to później się z tym oswoi, te prawa frakcji będą dla niego czymś takim naturalnym. No ale z początku może to wydawać się, że jest tego zbyt dużo. Ok, kolejną rzeczą, jaką chciałbym skomentować, jest rozbudowa zamku, moi drodzy. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. E, cóż, trochę nie rozumiem, dlaczego zostało to zrobione i dlaczego zostało to w ogóle zaakceptowane e, w takim wymiarze. O co tutaj chodzi? Widzicie, mamy bardzo, bardzo dużo ikonek. Jest cały czas to nasze jednolite, błękitne tło. Oczywiście do tego można się przywalić. Niektórzy powiedzą, że to jest fajny, minimalistyczny interfejs, inni powiedzą, że jest zbyt biedny, że trochę to wrażenie jest takie zbyt ubogie, mogłoby to wyglądać lepiej, mogłyby być lepsze ilustracje i tak dalej, i tak dalej. Ale w tym momencie absolutnie nie o to chodzi. Chodzi o to, jak w ogóle rozbudowa tych budynków została tutaj wprowadzona. Zobaczcie, macie tutaj mury, tak, no nazwa w ogóle też jest taka, nie wiem, Można byłoby to jakoś lepiej nazwać. No ale dobrze, mamy nazwę mury, czyli coś takiego jak fort. Następnie mamy cytadelę i następnie mamy zamek. W Heroes trzy mieliśmy tak, że mieliśmy fort i była jedna ilustracja. Następnie jak kupiliśmy fort, to na tej samej ilustracji e, zmieniało się na cytadelę i w tej samej ilustracji zmieniało się na zamek. Tak samo jak ulepszaliśmy jakąś jednostkę, no to mieliśmy gryfa i następnie mieliśmy, mieliśmy konserwatorium gryfów i później ulepszone konserwatorium gryfów. E, no i to wszystko było pod jednym obrazkiem. Później zmieniał się ten obrazek oczywiście na tą ulepszoną budowlę, ale to było w tym samym miejscu. A teraz moim zdaniem to wygląda bardzo tandetnie. No macie mury, mury dwa i mury trzy, czyli to jest tak, jakbyście mieli fort, cytadela i zamek i każdy z tych obrazków, te obrazki są praktycznie takie same, dochodzi tutaj jedna belka. Każdy z tych obrazków ma swoje oddzielne miejsce. To jest moim zdaniem źle zagospodarowane. Można by było usunąć jedną trzecią, czy nawet dwie trzecie, nie wiem, trzeba byłoby to teraz policzyć tych obrazków, zrobić takie duże właśnie ładne ilustracje i tak jak to było w trójce, czyli zamiennik, kupujemy mury, następnie są te mury dwa, nazwałbym to inaczej i byłoby to po prostu w tym samym miejscu, tylko nowa grafika ulepszona i później mury trzy, oczywiście powinna być inna nazwa i też w tym samym miejscu zmienia się grafika i później, gdy już nie możemy kupić kolejnej budowli, to zmienia się ten kolor z zielonego na żółty, tak jak to było w Heroes trzy. Tym bardziej, że to jest intuicyjne i naturalne dla nas jako graczy, dla trójkowiczów, ale to nawet nie chodzi tylko, żeby robić ukłon w stronę trójkowiczów, po prostu uważam, że jest to bardziej schludne, naturalne, tak jakby jako gracz, żeby to tak było zrobione. No i na pewno estetycznie i wizualnie by to lepiej wyglądało. Można byłoby w tle dać po prostu frakcję, tak, tło frakcji tych ludzi, jak sobie chodzą to niebo, jakąś tam trochę zieleni. Można byłoby wrzucić tła na te budynki. No zobaczcie, jak ten Skyship wygląda. No tu po prostu nie ma żadnego ciekawego takiego tła. No to wygląda po prostu trochę biednie. Jakby to było na jakimś takim wczesnym, wczesnym etapie gry, a nie na etapie, że ta gra ma za chwilę wyjść do sprzedaży. Moim zdaniem ten interfejs mi się tu totalnie nie podoba. Wiadomo, to, no to nie dyskwalifikuje produktu, to, że to wygląda w taki sposób, ale kurczę, można byłoby to zrobić lepiej i wcale to nie jest jakieś turbo trudne, żeby to zrobić lepiej. No ale tak, widzicie, macie mury jeden, mury dwa. Aha, tutaj macie gildię. Gildia jeden, gildia dwa, gildia trzy, gildia cztery. Okej, czyli nie tu po lewej stronie, bo to jest świątynia. E, tutaj macie gildię jeden, no czyli tak jak mówiłem, gildia będzie osobno, każda jednostka jest osobno. No to to jest tak, jakbyście mieli portal chwały jeden, portal chwały dwa, nie? No tutaj macie anioła, w tym budynku będzie anioł. jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, trzy.
To akurat mi się nie podoba, jak to wygląda, to, to, to by było tyle, jeżeli chodzi o ten interfejs e, budowy. Czy my tu mamy coś? Ok, będzie prezentacja. Będzie prezentacja podstawienia budynku. Ok, to jak te budowle pojawiają się tutaj w tej animacji ekranu miasta, jest akurat spoko. No i teraz znowu jakby wchodzimy do takiego jakby fortu, cytadeli, tak jak w trójce, tam gdzie sobie zawsze kupywaliśmy jednostki. To jest fajne, że te jednostki widzimy wszystkie od razu. To jest na pewno spoko, ale wi- znowu widać, że jest tu bardzo dużo miejsca, a niektóre rzeczy są turbo upchnięte. Tak tutaj, no te statystyki są takie upchnięte i tutaj jeszcze po lewej nam się pojawiają takie umiejętności. To nie wygląda dobrze moim zdaniem. No. E, tutaj mamy Inkwizytora. Nie lepiej było tak, że robimy po prostu prawym przyciskiem myszy i wtedy pojawiają się te jego statystyki. No to tło można byłoby jakoś lepiej zagospodarować, ale no jest to na pewno w miarę spójne, bo tutaj ten interfejs jest błękitny, on prawie wszędzie jest taki błękitny, ale brakuje mi trochę tego, tego artyzmu, żeby tu było więcej tego tła, tej sztuki, tego, to co znamy właśnie z Heroesów, różnych takich rzeczy, a tu no nawet widać na tle tych jednostek, że tu mogłoby być kawałek właśnie tła zamku, nie? No a nie jest tak ten błękit po prostu. To mi wygląda, jakby gra była w jakimś wczesnym etapie produkcji, a nie już końcowym, na, na wczesnym dostęp. Jeżeli chodzi o jednostki, to cóż, został poprawiony anioł tutaj. Ogólnie nie mam aż takich dużych zastrzeżeń do tej frakcji, jeżeli chodzi o wygląd jednostek. Swordsman mógłby być ciut większy niż kusznik yy, i taki bardziej szczuplejszy, bo on, on teraz wydaje mi się jak taki ludzik Lego, taki skompresowany jest, nie? Kusznik jest spoko, gryf jest też bardzo ładny, poprawny, ta czarodziejka. Wolałbym tu chyba jakiegoś czarodzieja niż czarodziejkę, ale okej, to już tam takie czepialstwo. Kawalerzysta trochę kucyk pony. Widziałem, że bohaterów ze świątyni zmienili, tam już bohater nie jeździ na kucyku ponym, tylko na normalnym. Tutaj też by się przydało to zmienić, żeby ten kucyk był bardziej normalny. Inkwizytor jak inkwizytor, anioł spoko, do tego co było naprawdę wygląda znacznie, znacznie lepiej. Chociaż ja widziałbym bardziej miecz, taki płonący miecz zamiast tej, taką włócznię ma jakby, nie? I tarczę. No ale ogólnie to jest ok. O, mamy market. Market jak market, od tego nie ma co za bardzo wymagać. Tutaj ten interfejs jest poprawny. O, i w market tu jest moim zdaniem miejsce, gdzie interfejs może być prosty i ubogi, ale jeżeli gdzieś tam kupujemy w mieście, czy kupujemy jednostki, ten interfejs powinien być moim zdaniem nieco lepiej zaprojektowany. No tutaj ten interfejs jest prosty, ale to jest market, tutaj chcemy wejść szybko, wymienić sobie surowce i tak to powinno być. O, mamy też na dole portrety jednostek. Widzimy, że nie będą to rysowane modele, tylko po prostu będą to jakieś takie screeny tych modeli.
Nie jest, nie ma tragedii, no nie ma też co aż tak się do wszystkiego doczepiać, nie? Te awatary tutaj przynajmniej są w miarę ze sobą spójne, powiedzmy. W Hive już to wyglądało gorzej, ale może też będzie poprawione, nie? No a tu mamy prawa frakcji, już takie bardziej rozbudowane. Tutaj mamy gildię, widzimy sobie, że jak przełączamy sobie na gildię dwójkę, to zmienia nam się, tak jakby, tak przesuwa się, o, gwiazdozbiór. Fajnie to jest zrobione, nie powiem, akurat to rozwiązanie nowe e, mi się podoba. To jak zrobili gildię tutaj mi się podoba. Okej, tutaj gryfa teraz postawili. No dobrze, to by było, jeżeli chodzi o rozbudowę zamków Heroes of Might and Magic Olden Era. Ok, na koniec chciałbym wam pokazać jeszcze pewne zaklęcie na polu bitwy, a także bank ze stworzeniami. Nowy bank ze stworzeniami. E, tu widzimy, moi drodzy, jeszcze jak będzie wyglądało ulepszenie, co mi się na pewno podoba w tym interfejsie, e, że widzimy, co się od razu zmienia. To jest super, nie trzeba porównywać, tak było w Heroes trzy, że klikamy na lewy portret, na prawy portret, tylko po prostu tutaj od razu widzimy, co się zmienia, pyk, od razu mam informację. Ulepszony Feniks ma więcej życia, ma więcej ataku, ma więcej speeda, więcej inicjatywy. Od razu to widzę, to mi się podoba. Także są też rzeczy na pewno na plus, nie jest tak, że wszystko jest na minus. Dobra, ale przejdziemy sobie do tego czaru. On gdzieś był tutaj w cztery, czwartej minucie. No i zobaczcie, Shorten Shadow czar, który zabiera jednostce dziewięć ataku i dziewięć obrony. To jest obszarowy czar zaledwie drugiego poziomu i działa trzy tury. To jest bardzo mocne. Wyobraźcie sobie takie zaklęcie przeciwko A I-owi. Może e, żywy przeciwnik jakoś będzie w stanie czasami tego uniknąć, zapobiec, uleczyć się i tak dalej, ale jeżeli walczymy na polu bitwy, jednostka nie jest dowodzona bohaterem żadnym, no i ona nie użyje sobie żadnego dispela, uleczenia i tak dalej. No, na przykład na takim breaku na Jebuskrosie, no to rzucimy ten czar i po prostu jednostka break jest bardzo, bardzo osłabiony. Tym bardziej, że to jest obszarowe, to możemy ściągnąć sobie parę jednostek gdzieś na dół i spróbować osłabić jak największą grupę przeciwników. Zobaczcie, że ten gryf zadał naprawdę bardzo znikome obrażenia w tego Feniksa i bardzo szybko zginął. Za chwilę wam jeszcze raz zrobię powtórkę zrzucenia tego czaru. To było tutaj. Bang. Nastąpiło rzucenie zaklęcia. I chyba dostał też sojuszniczy kawalerzysta z tego, przez co będzie mało bił, ale zobaczcie, jak dużo te trzy Feniksy uderzyły. No, a ten gryf nie oddał nic, nie? No i kawalerzysta też nie za dużo nie uderzył.
Kawalerzysta też za dużo nie. No to taki czar chciałbym wam pokazać. Myślę, że w Olden Erze będzie dużo, dużo takich bardzo silnych rzeczy, silnych zaklęć, silnych zdolności jednostek. I tutaj mam pewnego rodzaju obawę. I teraz chyba poniekąd rozumiem, dlaczego pole bitwy wygląda w taki sposób, a nie inny, ponieważ nie ma takiej potrzeby, aby przy takim zestawie umiejętności, przy tak dużym wachlarzu umiejętności jednostek, to pole bitwy było większe. Chociaż oczywiście ja mimo wszystko i tak byłbym za tym, ale naprawdę, jeżeli każda jednostka będzie miała swojego ulta, swoją umiejkę, będzie tego tak dużo, no to wystarczy, że będziemy wokół tego operować, nie będzie trzeba kejtować, odstawiać, przestawiać. To zejdzie moim zdaniem na drugi, trzeci plan, to te prowadzenie bitew takie, jakie znamy chociażby z Heroes trzy, tutaj te bitwy będzie się prowadziło nieco inaczej. Ten movement, to ustawienie nie będzie aż takie ważne. Tutaj praktycznie każda jednostka, nawet taka wolna, jest w stanie w dwie tury przejść cały ekran. No, może się mylę, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. E, chciałbym wam pokazać jeszcze ten bank. Tutaj mamy tak, ten bank ze stworzeniami. Tutaj jest, są jednostki z frakcji Schizma, z tej lodowej. No i jak je pokonamy, to otrzymujemy Abyssala, tą jednostkę siódmego poziomu. Bardzo, bardzo silną. Nie było wcale tak dużo tych jednostek, także jest to bank, który powinien pójść w miarę łatwo, a nagroda jest też spoko, takiego Abyssala dostać. Co my tu... Aha, jest jeszcze jeden bank. I co my tutaj mamy? Więzienie jeszcze jest pokazane, ok. To więzienie bardzo śmiesznie wygląda, taka latarnia jakby jest mała. I w tej latarni jest Hirek. <laughs> Ale to rozwiązali. No dobra. No i zobaczmy sobie jeszcze ten ostatni bank. Czyli tu będzie Koloseum. Ok, trzy, sześć, dziewięć, trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście gryfów. Wow, ej, to jest broken znowu. Jakby zobaczcie, pokonujemy zaledwie piętnaście gryfów. trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście. Easy battle, tak jest. <laughs> Dokładnie, easy battle. Przeskoczyło mi to. A w zamian za to otrzymujemy pięciu kawalerzystów. Bardzo silną jednostkę i to sporo. Wow. No tutaj cyferki w Olden Erze będzie trzeba regulować. Moi drodzy, cóż, w tym materiale to by było na tyle. Dajcie znać, jakie wy macie przemyślenia, czy macie podobne do, do moich, czy może inne. Jakie wy macie spostrzeżenia na temat Heroes of Might and Magic Olden Era. Jak wam się to podoba, jak wy zapatrujecie się na tę grę. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, tak powiedziałem przed chwilą, zostawcie komentarz i subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Siema!